A skoro taki format Wam się podoba, to jak zwykle bez clickbaitowych farmazonów pokażę Wam dzisiaj, jak w prosty i tani sposób wyposażyć swoją instalację grzewczą w czujnik temperatury zewnętrznej. Jestem, jak widzicie, w kotłowni, za mną jest kocioł i proszę Was, nie wdawajcie się w dyskusję, czy lepszy jest Immergas, czy Buderus, czy w ogóle pompa ciepła i fotowoltaika. Ja akurat odziedziczyłem to po poprzednich właścicielach, którzy na szczęście dla mnie wypuścili od razu kabel na elewację od północnej strony domu, ale przyoszczędzili na samej sondzie. Miałem więc ułatwione zadanie. U mnie, jak widzicie, sonda jest już podpięta, o czym świadczy ta ikonka. I teraz po co cała ta zabawa? Otóż oryginalna sonda temperatury od Immergasa kosztuje około stu pięćdziesięciu złotych. Tymczasem w środku znajduje się nic innego jak taki zwykły czujnik temperatury, którego oznaczenie wypiszę Wam tutaj na ekranie. Jest to K T Y z cyferkami na końcu, który można kupić w najbliższym elektroniku. No, mi się udało, kiedy robiłem to trzy lata temu, za dziesięć złotych kupić dwie sztuki. Do tego potrzebna nam będzie jeszcze jakaś hermetyczna obudowa, nawet z Castoramy za siedem złotych. Pokażę Wam zaraz, jak to wygląda u mnie na zewnątrz. Kiedy mamy już wszystkie elementy, zaczynamy od wyłączenia pieca przez przytrzymanie przycisku dziesięć sekund, a następnie obowiązkowo wypięcie wtyczki z prądu, bo będziemy dotykać kabelku. Następnie kierujemy się schematem na puszce albo w książce serwisowej. Jak widać, mamy możliwość podłączenia dwóch sond zewnętrznych. Jeżeli dysponujemy tylko jedną, podpinamy je pod dwa pierwsze piny z lewej strony. Wygląda to w taki sposób. Po podłączeniu przewodów na zewnątrz i w kotłowni uruchamiamy piec. Na sterowniku również zobaczymy tą samą ikonę świadczącą o wykryciu sondy i w wielu przypadkach nie musimy nic więcej robić. Czasami może okazać się konieczne jej skalibrowanie. Domyślny kod serwisowy to jeden jeden dwa dwa w przypadku Immergasa. Znajdujemy tą funkcję w menu. Porada jest skierowana głównie do osób, które tak jak ja miały już wyprowadzony przewód na zewnątrz i chcą zaoszczędzić na samych częściach. Jeśli go nie macie, to niestety najwięcej pracy dopiero przed Wami. Dajcie znać w komentarzach, czy cenowo u innych producentów wygląda to podobnie, czy komuś się przydało. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.